Witam was bardzo serdecznie, jestem Mankelek i zapraszam was na kolejny odcinek. Tym razem drugi z The Last of Us. I dwadzieścia lat później właśnie minęło teraz i zaczynamy kolejną część. Nie wiem, co się stało z kamerką, na razie jest ok.
Zaraz, moment.
O, i bitrate zwiększyłem. Na dwanaście tysięcy. No, siema, Tess.
Miły poranek?
Tak, to jest zajebisty.
Drinka?
Nie, nie chcę.
Z samego rana?
A ja przyniosłam ci wiadomości.
Gdzie byłaś, Tess?
W zachodniej dzielnicy. Robiliśmy tam przerzut.
My. My mieliśmy robić przerzut.
A wiesz, mówiłeś, że chcesz być sam, pamiętasz?
Spróbuję zgadnąć. Do wymiany nie doszło, a klient zwiał z naszymi tabletkami. Nie tak było?
Wszystko poszło bez problemów. A za te kartki wyżyjemy kilka miechów, lekko.
Powiesz mi, co to jest?
Kiedy tu wracałam, napadło mnie nagle dwóch pieprzonych dupków, jasne? Może dostałam parę strzałów, ale poradziłam sobie, tak?
Daj mi to.
No, dostała kilka razy z pistoletu, ale żyje.
Któryś z tych dupków przeżył?
Bardzo śmieszne.
A wiesz przynajmniej, kim byli?
Posłuchaj, oni są nieważni. Przede wszystkim ważne jest to, że to Robert, kurwa, ich nasłał.
Nasz Robert.
Dobrze wie, że go ścigamy. Wydaje mu się, że nas uprzedzi.
Nasz ryczk.
A to sprytny sukinsyn.
Nie. Nie jest aż tak sprytny.
A poznamy jego kryjówkę.
Wiem, gdzie się zaszył.
No właśnie.
Chyba żartujesz.
W dzielnicy strasu.
Stary magazyn w Mission Hill. Nie wiem, jak długo tam będzie.
Strachu.
Jestem gotowy. Idziemy?
Mm, jestem za.
Jak mi nie będzie wychodziło napierdalanie się tym padem, to sobie będę strzelał, kurwa, z tego. No właśnie sobie zobaczę, jak się klawiaturą chodzi w tej grze. No tu zaraz będzie aim z
Trzeci posterunek jest otwarty.
Niedługo zaczyna się godzina policyjna.
C S A, jeb, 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 jeb.
No to się pośpieszmy.
Rano dostałam papiery.
Rozwodowe.
Wyznaczyli mnie do prac na zewnątrz.
Dobra, na razie mogę ten. Póki nie ma strzelania, to mogę z padem chodzić. Otwieraj.
Porozmawiam.
Lecimy, lecimy.
Biegu, biegu. O, już, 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 to jest.
Uwaga!
O.
Mieszkańcy zobowiązani są do noszenia przy sobie dokumentów i okazywania ich na żądanie personelu służb porządkowych.
Patrz, nie otworzyli jeszcze. Pewnie znowu brakuje jedzenia.
Czego nie otworzyli tego? Czy... Czego kurwa nie otworzyli tutaj chyba? On zapilnuje, a jak do nich podejdę, to zastrzelicie mnie? Siema. O kurwa.
Następnym razem odstrzelę ci łeb, słyszysz?
Okej. Będzie ten kolejny raz, chcę sprawdzić, proszę.
Ścierwo.
Się nie pierdolą. <laughs> Ja, o, gdzie jesteśmy? A tam mogę pójść? Nie, żebym szukał znajdziek, o. Zostanę w kolejce. Teraz chodź tu. Co tu mamy ciekawego? Mamy coś jeszcze ciekawego? Że mnie kolejny typ zaszczeli. A ten ma chociaż inny dźwięk, ten dubbing? No zaraz sprawdzimy. O, bo to babka. Ale ta nic nie powiedziała. Impa. O no. No się nie pierdolą. No tutaj też jakaś obława. Gazownicy.
Idziemy. Zostaw mnie! Na ziemię! Słyszysz, co mówię? Niczego nie zrobiłem! Ręce za głowę, kurwa. Raz. Przeskanuj ich.
No.
Czysto.
No zobaczmy. O.
Czysto. Mamy zarażoną.
Nie. Nie jestem zarażona, to pomyłka.
Przytrzymajcie.
Skaner się myli. Błagam!
Co jej dali?
Patrz przed siebie.
A, no to zastrzyk jakiś. O.
Okej. Już po niej. Zamknij się! Masz szczęście. Tak się kończy ukrywanie w budynku do zbiórki. Wezwać ekipę czyszczącą. Dobra, dobra, już wszyscy. Będą potrzebne cztery worki.
Czemu cztery?
Dobra, koniec przedstawienia. Rozejść się.
Tak jest. Zostaniemy tu. Są w drodze. Zaraz tu będą.
Czemu cztery worki?
Masz coś z deklem?
No, dobra, bo mnie kurwa kolejny chuj zaszczeli.
Spływaj!
No chciałem sobie tylko popatrzeć, jak strzelają do ludzi.
Kolejni ludzie się zarażają.
To znaczy, że coraz więcej osób wymyka się na zewnątrz.
Nie, coraz mniej osób nosi maseczki.
Co tam, Joel?
O, mogę sobie pogadać. Chyba.
Wiesz, że wzięli Marianne?
Przyszli po nią w środku nocy. Powiedzieli, że trzyma ze świetlikami. Dasz wiarę?
Lepiej nie wymawiać tej nazwy głośno. Jeszcze ktoś nieodpowiedni usłyszy.
Tak.
No i was zaszczeli. Co? Bo nigdy nie widziałem, żeby ktoś se tutaj chodził. Do tych ludzi podchodził, zaczepiał. Za każdym razem tak samo chodzi.
Punkt kontrolny jest po lewej.
No dobra, dzięki za info, stary. On sobie podrapię po głowie, żeby było to mniej podejrzane.
Zginęli na moich oczach. Ci biegacze pojawili się znikąd. Co ja teraz powiem ich bliskim?
Że nie żyją. Proste.
Załatwiłam nam nowe papiery. Przejdziemy bez problemu.
Tak, z tego co słyszałam,
No, przy wojsku mamy nowe papiery.
Jedź dalej.
Siemano.
Dokumenty.
Proszę.
Czego tu szukacie?
Wolny dzień. Odwiedzam kolegę.
Dobra, wchodźcie.
Dzięki.
No.
Uciekajcie, szybko! Zamykaj! Świetliki!
Kurwa, strzelaj!
Joel, chodź, wiejemy stąd.
No to, że kurwa o ten.
Joel, idziemy, chodź!
Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
A.
Uwaga! Punkt kontrolny numer pięć jest zamknięty do odwołania. Obowiązuje tam całkowity zakaz wstępu.
Idziemy.
A ci tutaj? No a kurwa, te worki to kurwa co z nimi zrobiliście?
Spieprzaj z ulicy, ruchy!
No to łatwą drogę szlag trafił. Opatrzane, okej?
No kiedy on kurwa dostał? A, bo się wrócił. Hmm. No, muszę przytrzymać.
Okay? Zamknął wszystkie punkty kontrolne. Musimy pójść naokoło.
Sadek.
Na zewnątrz?
Albo możemy odpuścić Robertowi.
Jasne.
Ej, Tess, widzisz to gówno?
Byłam tam. Jak tam we wschodnim tunelu?
Ej, czysto. Użyłem go. Nie ma patroli. A ty dokąd?
Z wizytą do Roberta.
Ty też?
A kto jeszcze go szuka?
A, Marlene wypytywała o niego. Chciała go znaleźć.
Marlene? A czego świetliki chcą od Roberta?
<laughs> Myślisz, że mi powiedziała?
Co jej powiedziałeś?
Pieniędzy.
Prawdę. Nie mam pojęcia, gdzie się zaszył.
Słusznie. Dobra, trzymaj się z dala od kłopotów, okej? Wojskowi niedługo będą tu szaleć.
No, dobranoc.
Tak, na razie.
Jeszcze drzwi jakoś... A, Fede sobie tak kurwa zablokowała drzwi tak potężnie.
Marlene szuka Roberta? Co o tym myślisz?
Nie podoba mi się to. Musimy go znaleźć, zanim zrobią to świetliki.
No, akurat tutaj otwarte jest.
To tutaj
No, w pokera se gracie.
Cześć, co tam słychać?
zaczyna się robić gorąco. A jak tutaj?
Cicho, ani śladów wojskowych czy zarażonych.
No widać, że jest odsuwane.
To chciałam usłyszeć.
Hmm, niepozorna szafa.
Joel, pomóż mi z tym.
No i za każdym razem te książki trzeba kurwa poprawiać.
Uważajcie na siebie.
Dobra, spoko. O, spadamy sobie w dół. Kurwa, tak nisko?
Niech się stanie światło.
Ja pierdolę.
Och, Jezu, ale to...
Ja pierdolę, z takiej wysokości se kurwa spaść?
Powinien to dokładnie.
Tak o.
Bierzmy nasz sprzęt.
Ja pierdolę, bym se kurwa nogi połamał. Ej, nikt tego kurwa nigdy nie sprawdzał, jak kurwa oglądałem za każdym razem. Nikt. Ja se lubię takie smaczki sprawdzać. A. Ja jestem ciekaw, ile razy zginiemy.
Cały czas leżą tu nasze plecaki.
Już raz zginęliśmy.
Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować.
No, a czy ja to będę robił? A jeszcze latareczkę sobie weź. No.
Dobra, kowboju. Podsadź mnie.
No kurwa, przed chwilą przeładował. A mogę cię zastrzelić? <laughs> Nie chcę to sprawdzić. A, nie pozwala mi. A na tym? Nie, no to kurwa strzelanie na tym to będzie kurwa zajebiste.
Podsadzisz mnie?
<laughs> Nie pierdolę. Hmm, gdzie mam cię podsadzić? No tutaj. Chodź.
Gotowy?
Tak jest.
No i co?
Chodźmy.
Skąd ty masz tyle siły, babo? No, o.
Dobra.
Dobra.
Uważaj.
Uważamy.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie.
Mogę z Tess pogadać.
Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać.
No, gdzie ta drabina? Bo to drabinę z tego co pamiętam trzeba wziąć.
Gdzie drabina?
Musi być gdzieś tutaj w okolicy.
Super, przynieś ją.
No i jest. Połóż. A ja się oprę do tyłu.
Damy przodem.
O.
Dama. Chyba mnie z kimś pomyliłeś.
Rzadko się mylę.
Tędy.
Chodź, Joel. Nic tu nie ma. No i teraz kurwa normalnie chodzi. No. Części. Będziemy naprawiać przedmioty. Czekaj teraz. Dobra. Nie korzystam z pada, się zastanawiałem, co to jest E trzy. O. Ciekawostka. Obróć. sto dwa. Hmm. Właśnie dla takich znajdziek trzeba przypatrywać wszystko.
Tędy.
No.
Myślisz, że Robert wciąż ma naszą broń?
Lepiej, żeby miał.
Jak już odzyskamy towar, to bez problemu go rewolujemy.
A propos, kiedy kolejna dostawa?
Bill ma ponoć załatwić więcej leków i amunicji w przyszłym miesiącu. Czekaj! Zarodniki.
No zda.
Skąd one się biorą do cholery? Ostatnio było tu czysto.
Coś się tu rozpyla. Ostrożnie.
Jest tu coś nie ma. To lecimy dalej. O.
Mamy winnego.
To świeże zwłoki. Oczy dookoła głowy.
Przeciśniemy się tędy.
No, chyba kurwa nie.
Nic ci nie jest?
Ta... Ten cholerny sufit się wali. Uważaj. Spokojnie. Jest! Ostrożnie, ostrożnie.
Pomocy! Maska mi się zepsuła. Proszę, nie chcę się.
Spadamy stąd.
Spoko, nie męcz się. Wysłuchałem twoje cierpienie. No bo jest tu coś. A mogę sobie kurwa spróbować z tego. Z kompa strzelić.
Przed nami, słyszysz?
No pies nie żyje. No, zarażony nie żyje. Dobra, jestem. Mm. Tutaj jeszcze jest gościu. Więc trzeba powoli. Jak jest tutaj kurwa dwóch, więc raczej uważał, tak żeby do nich nie strzelać. Jak to wygląda? No, kół się nasłuchuje. Przejdźmy sobie tutaj. Na kompie, bo też jestem ciekaw, czy właśnie mi będzie wygodniej ten. Bo nawet były spekulacje właśnie jak to. O! Tutaj są zapasy. Co najmniej powinny być. O, amunicja. Ale ta muzyka napierdala.
Czyżby to było tak zajebiście kurwa zrobione, że nie słyszę dźwięku jakby przez ścianę, co nie? Tylko tak jakby przez drzwi szło. Dobrze, że te kurwa schody nie skrzypią. Kurwa, chciałem latarkę włączyć. Włączę sobie kurwa na padzie, bo nie wiem jak się na klawiaturze włącza. Myślałem, że normalnie F. No a tu kurwa jednak nie. No strasznie słychać tych. Cały czas. A, nic tu nie ma. Ja jej chyba nie muszę zabijać. No i mi sobie nie przypominam. Nie wiem, czy właśnie ktoś ich zabijał, czy nie.
Świeże powietrze. Właśnie dlatego lubię być na zewnątrz.
Hmm.
Nienawidzę miejskiego smrodu.
Powiedz Billowi, żeby ci skołował odświeżacz powietrza.
Niezły pomysł. Szkoda tylko, że są przeterminowane.
No, działać mogą, jak są zafoliowane, to tam się zapach nie uwalnia. No. Drzwi tu są, myślałem, że to co cegiełki takie.
Tędy!
Jest.
No, czyli tamtych nie musiałem zabijać, wystarczy, że je sprytnie wyminąłem.
Cholera, deska spadła.
Już idziemy teraz. O. Spokojnie, kości niepołamane.
Hej, podaj mi ją.
Połóż. I proszę sobie brać.
Ciężka jest.
Dam radę.
Okej, skoro tak uważasz.
Okej.
No, położyła już.
Jesteśmy blisko.
Ile jest? dwadzieścia... A, no to jeszcze chwilkę.
Sprawdźmy, czy w pobliżu nie ma żołnierzy.
Czysto, chodźmy.
Wow, sprawdźmy, czy w pobliżu nie ma żołnierzy. Czysto. W alejce. Czysto.
Zamknij.
No, dobra. Jak to tu wygląda?
Podnieś tę amunicję. Na pewno się przyda.
O. O, dzięki teraz, że mi powiedziałaś. No, ale to bym nie zauważył. Zobaczmy, jest coś? Nie. Też nie, dobra.
Hej, mały. Sprawdź, czy droga wolna. Żadnych żołnierzy czy ludzi Roberta, okej?
On wie, że do niego idziemy.
Mm, to tylko dodaje pikanterii.
Mhm. Zabiję cię. O.
Dobra, chodź.
Przecież on kurwa nie wracał. To będzie ten dzieciak tutaj gdzieś? Nie, to kurwa zapukał.
Hej, Tess, hej, Tess! Hej, ślicznotko, co tam? Masz jakiś towar?
Nie teraz, Terence.
Nie, nie, spoko, spoko, spoko. Mam kartę.
Nie teraz. Słyszysz?
Okej, rozumiem. Nie ma co być biały.
No, to jest ten. Walki psów. Co to macie?
Jak nie masz kartek, to nawet nie marnuj mojego czasu.
Buty.
Amunicję wymieniam tylko za kartki.
A buty kurwa za co? Za kurwa sznurówki.
Pospiesz się, umieramy z głodu.
Nie tak nerwowo. Zaraz będzie następna porcja.
A spróbuj mi się wciąć w kolejkę.
Kurwa, czekałem na tego szczura od zawsze.
Hm.
Sorry, ale wszystkie psy już sprzedane. Zeszły w niecałą godzinę. Zapraszam za tydzień.
Ciekawe skąd kurwa psy ogarnia.
Zepsujesz, kupujesz.
Tess. Cześć. Dawno cię nie było.
Dobra, bo pamiętam ten fragment, ten fragment co zrobimy. No, się napierdalają.
No, dokąd to?
Malik, siadaj.
O, sorry, Tess. Nie wiedziałem, że jest z tobą. Wchodźcie.
No co, wszyscy znają Tess, ale nikt kurwa Joela nie zna.
Co to?
Stare dzieje, nie pytaj.
No co macie tutaj ciekawego? Piwko se pijesz? Dobra, chociaż nie przeterminowane. Może sami kurwa pędzą. No nie, nie mogę celować.
Ten facet trzymał przeróżne śmieci w tej fabryce.
O. Tak, i oczywiście kurwa Melin musi być kurwa <laughs> ten. No właśnie, jak to wygląda na tym. A. Dobra. Chciałem sobie przeczytać. O Jezu. Dobra, chodźmy.
Szukam Roberta. Przechodził tędy?
Pół godziny temu. Poszedł na nabrzeże. Tam jest.
Dobra, i teraz pytanie, czy jesteśmy sneaky beaky ninja kurwa, czy się napierdalamy? Ja wolę się napierdalać. Bo też takie chodzenie kurwa, ten to mnie będzie męczyć. Najwyżej zmienimy kurwa na najniższy, żeby mieć najwięcej amunicji.
No to jazda.
Bo jak na kompie ma się tak w sumie przyjemnie strzelać niż na...
Przepuśćcie nas.
Ten, lepiej niż na kontrolerze, to...
Radzę wam zawrócić i wracać tam, skąd żeście przyleźli.
Nic do was nie mamy. Przyszliśmy po Roberta.
No od szacunku.
Możemy to rozegrać pokojowo.
W tył zwrot i wypierdalać.
Nie ruszę się stąd bez Roberta.
Rozjebie ci łeb, suko, jeśli zostaniesz tu choćby chwilę dłużej. Rozumiesz?
Jebać to.
Chować się!
Gotowy?
Tak.
Dobra, dawaj mi.
Będę cię osłaniać. Zajdź ich z boku.
Hmm.
O kurwa, o. No kurwa, chowaj się. Na C, no tak mogłem się domyślić.
Pożałujesz tego!
Dobra. Być. No, magicznie pistolet pojawi się w kieszeni.
Dobra robota, kowboju.
I wzajemnie. Skąd on do cholery wytrzasnął tych ludzi?
Robert to spec od wystawiania czeków bez pokrycia. Ukróćmy ten proceder.
No, nie ma tutaj nigdzie tych amunicji. Gra nie spodziewała się, że będę strzelał. O, apteczkę dostałem z dupy. No, kurwa, muszę tak wysoko, kurwa, dawać ten, bo kamerkę mam tak wysoko. No.
Podaj mi rękę.
Co? E? E? E. E. Dobra, kurwa, pół godziny.
No i już.
Dobra.
Więc wiecie co? Więc kończymy. No, samouczki. No, całe ukrywanie się, sprint ucieczka, E, zabicie z ukrycia. Dobra. O ile? czterdzieści minut, gramy już, dobra. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, cześć, żegnajcie, kurde, pa pa.